Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Kornelek T V. Witam was bardzo serdecznie, oto już w dwunastym odcinku Zagrajmy w Shakes and Fidget gra yy, przeglądarkowa. Także na wstępie powiem wam, zrobiłem szaleństwo jakieś niedawno, minut, minutkę temu. Wydałem dziesięć grzybów, bo chciałem dokupić jeszcze jedną nieśmiertelkę i znowu kupić sobie za dwanaście złotych S M S-em grzybki. No a nieśmiertelka się już kończy dzisiaj, bo odcinek wrzucam dzisiaj i ona się kończy też dzisiaj o godzinie zero zero dwa. Także trochę nie chcę stracić tej nieśmiertelki. Tu mi się robi karczma na wstępie też odcinka. Powiem wam, że mamy epicki, przepraszam, yy, kurde, już zapomniałem, event na expa, czyli tam na doświadczenie. Dobra, zakręcimy, a tu... Aha, ja już tu robiłem, ale... Yy, yy, sorki za to cięcie, ale teraz yy, wejdziemy sobie do aparatu fortuny, zakręcimy sobie i teraz przed chwilą straciłem, no, jedenaście grzybków. Dobra. Ja nie wiem, czy ten głos przerwało, bo mogło się coś rozwalić. Ale dobra. Mm. Hmm. To teraz wejdziemy sobie do lożków i zaatakujemy oto tego maga. Robię odcinek przed skończeniem się nieśmiertelki, bo nieśmiertelki chciałbym poszukać, ale szkoda grzybków na to też wydawanie. Popróbujemy. Sorki, mogliście tam coś usłyszeć, ale dobra. Zaatakujemy sobie w lochach drugich yy, szkieleta. Może z nim wygramy. Może. Szerokie, głębokie. Na razie robimy uniki. I zobaczymy. I też ten odcinek może taki trochę byle jaki, bo ja chciałem powiem tylko jak robię lochy, tak naprawdę. Może być taki byle jaki, bo go w ogóle w żaden sposób nie przygotowałem, tylko wszystko na szybkiego. No i tak to jest. Jeszcze brat w pokoju przeszkadza co chwilę. No, wygraliśmy. Walkę zapisujemy. Sorry za to drugie cięcie, bo musiałem je zrobić, a wbiliśmy dwudziesty czwarty poziom. Teraz wejdziemy znów do lożków.
I spróbujemy. Może wygramy. Może. No na pewno nie. To Krytola nam sprzedał, że to w ogóle. Tam coś się tucze, nie wiem co to. O, wygraliśmy i mamy epicki przedmiot. Dobra, ja walkę zapisałem. Yy, wejdziemy. Yy, zrobiłem ciąko. Na chwileczkę, cięciem. Yy, mamy tutaj taki wielofunkcyjny pas nietoperzałka. Nietoperzałka. Nie mogę tego przeczytać, tylko on zabija pięćdziesiąt pięć pancerza, ale to jest mniejsza z tym. To nam daje dwadzieścia sześć szczęścia plus dwa jeszcze do wytrzymałości, dwadzieścia sześć plus do zręczności. Praktycznie zrobimy czterysta zręczki. No. Kupimy sobie zręczkę, przedłużymy. Yy, ten pas sprzedamy. Wytrzymkę z chwilkę przedłużymy. Żeby nam tu nie brakowało. Kupimy sobie taką. Zobaczymy, czy tu nic nie ma, bo nie patrzyłem. W ogóle przepraszam was za cięcia, bo co chwilę ktoś wchodzi i wychodzi. Musiałem te cięcia robić i przeszkadzał ktoś. Musiałem teraz zrobić cięcia, bo ktoś odbija piłką. Ale dobra. Także ja już się z wami będę żegnał. Także do usłyszenia na razie. Spodziewajcie się odcineczka już za niedługo. Także na raza.